Dzień dobry. Czy mogłaby Pani udzielić nam kilka pytań, odpowiedzi na kilka pytań?
Oczywiście.
Dziękujemy.
To czy zawsze lubiła Pani geografię?
Odkąd pamiętam, tak.
Czy ten przedmiot sprawiał Pani kiedyś jakieś trudności?
No, raczej nie. Miłość do nauk przyrodniczych zaszczepił we mnie mój tata, no i nauczyciele ze szkoły podstawowej.
Czy ważne jest dla Pani to, aby uczniowie mieli dobre oceny i lubili ten przedmiot?
Tak, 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 to jest najważniejsze. Szacunek, współpraca, zaufanie. Jak się lubi, to się łatwiej uczy.
Kiedy Pani zaczęła uczyć w naszej szkole tutaj w Łajskach?
3 lata temu. Dopiero.
W jakiej szkole Pani jeszcze uczy?
W szkole podstawowej w Skrzeszewie.
Czy zależy Pani na tym, aby uczniowie Panią lubili?
No, chyba jak każdemu nauczycielowi.
Kim chciała Pani zostać, jak była Pani dzieckiem?
No i tu zaskoczę, pilotem rajdowym i weterynarzem.
Jaki jest Pani ulubiony dział w geografii?
A bardzo lubię 7. klasę, czyli geografię Polski. Geografię Polski.
Co Pani robi poza budynkiem szkoły?
Chodzę na spacery, uprawiam ogród i cieszę się ze słońca, z życia, z małych rzeczy.
I ostatnie pytanie, ulubiony film? Gatunek film.
Gatunek film, kryminały. Bardzo lubię kryminały, ale takim filmem, który bardzo, bardzo, bardzo lubię i bardzo często go chętnie oglądam, to jest Masz Wiadomość z Meg Ryan.
Dziękuję bardzo za wywiad.